Jest jedenastego listopada. Zimno jak nie wiem, no tego bym się nie spodziewała. <laughs> Bardzo fajne miejsce na takie późno jesienne grzyby i na taki spacer, jak to już cztery stopnie, ale w lesie jest super. Nie wieje, przytulnie. Proszę bardzo, młode muchomorki się zimna nie boją. Jakie śliczne. Szczególnie teraz, kiedy już nic w tym lesie nie ma. Bardzo ładne. Ciekawe, to są chyba te fioletowe. Zobaczmy. Jasne. Jak dużo. Młodziutkie gołąbki. Niby znam ten grzybek, ale... O, taka sobie wodnicha. Jeszcze są baletniczki, ale... Oj, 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 chyba już nie. No, już nie. Jeszcze jedno zostawimy. Co? Ale jeszcze mała przejażdżka. Dobrze mi zrobi. Zobaczmy tutaj tego pana. Proszę bardzo. Ten tutaj robaczywy, ale zobaczmy tego. No. Może będzie dobry.
W internecie widziałam takie pomarańczowe, ale białe to nie wiem, co to jest. Dużo tego. Może to jakaś koralówka. Koralówki są pod ochroną. Nie będziemy tego sprawdzać. Sporo liści. Ich się łatwo ukryć w liściach. Prawda? No, będziemy szukać. Lamia, zdejmij tę czapeczkę. Ach. Czy nasiąknięty wodą, czy już robaczywy. A, robaczywy. Tylko. A. Młody, jest szansa, że będzie dobry. Jedyna szansa to w takiej młodzieży, że nie będą rozpaczliwie robaczywe. O, ładnie siedzi. No, wygląda zdrowo. Ekstra. A ten? Jaki śliczny, tylko już bardzo stary. A ten się rozpadł. Zobaczmy. Wartość dodana to te wszystkie przesiady, które musiałam zrobić, żeby go znaleźć. Wodnicha sobie rośnie. Sporo tego. Ale tak naprawdę to my szukamy czegoś innego. O proszę. Młodziutki, śliczny.